Od premiery filmu Bohemian Rhapsody, czyli fascynującej opowieści o zespole Queen, a w szczególności o Freddie Mercurym, fani zapragnęli więcej i proszą o drugą część. Jak myślicie, dlaczego Bohemian Rhapsody stał się najbardziej znaną muzyczną biografią w historii? Sprawdzimy to teraz, więc zostańcie z nami do końca. Jak wspominaliśmy, Bohemian Rhapsody jest obecnie najbardziej dochodowym muzycznym filmem w historii, który zarobił już ponad 800 milionów dolarów na całym świecie. Zdobył również wiele nagród oraz wyróżnień, w tym Złotego Globa dla najlepszego dramatu i statuetkę dla Rami Maleka dla najlepszego aktora. Nie zapominajmy też o 5 nominacjach do Oscara. Gitarzysta zespołu Brian May przyznał w jednym z wywiadów, że był zaskoczony niesamowitym sukcesem filmu. May powiedział: nikt nie spodziewał się, że to będzie tak wielki hit. Myśleliśmy, że pójdzie dobrze, ale nie spodziewaliśmy się, że będzie to rekordowy przebój. May stwierdził, że sukces filmu to przede wszystkim zasługa znakomitego występu Rami Maleka, który według członków zespołu naprawdę stał się Freddie Mercurym. Gitarzysta pochwalił także aktora, który grał jego, czyli Gwillyma Lee. May przyznał, że po mistrzowsku nauczył się naśladować jego gesty. Na fali popularności filmu utwór Bohemian Rhapsody ponownie znalazł się na szczycie list przebojów 40 lat po jego wydaniu. Dzięki filmowi Bohemian Rhapsody stała się najczęściej słuchaną piosenką na świecie na Spotify, a magazyn Billboard umieścił ją na liście najbardziej popularnych utworów. Piosenka znalazła się w tym zestawieniu po raz trzeci w historii, tym razem osiągając miejsce 33. Pierwszy raz utwór trafił na listę Billboardu w 1976 roku, kiedy udało mu się osiągnąć 9. pozycję. Później, w 1972 roku, dzięki scenie z filmu Świat Wayne'a, w którym postaci zagrały piosenkę w samochodzie, utwór ponownie uzyskał dużą popularność i został numerem drugim zestawienia. A przy okazji, czy wiecie, że Mike Myers, aktor grający głównego bohatera w świecie Wayne'a, zagrał także epizod w Bohemian Rhapsody? Ten nowy i zaskakujący sukces filmu oraz ponowny zachwyt fanów sprawił, że członkowie zespołu ogłosili już nową trasę koncertową u boku piosenkarza Adama Lamberta. Światowa trasa będzie się nazywała Rhapsody i według zapowiedzi będzie eksperymentalna i naginająca reguły, jak naładowana przebojami dyskografia Queen. Mimo sukcesów i uznania film nie spodobał się wszystkim fanom zespołu. Wielu wielbicieli Queen było niezadowolonych z bajkowego i złagodzonego stylu, w jakim twórcy pokazali życie Freddiego. Niektórzy uważają też, że fabuła filmu za bardzo skupia się na jego związku z dziewczyną Mary Austin. Sam Rami Malek powiedział, że miał nadzieję, że uda mu się dokładniej pokazać związek Mercurego i Jima Huttona oraz bardziej zagłębić w życie prywatne legendarnego piosenkarza, ale 2 godziny to za mało, aby pokazać każdą część życia Freddiego. Podobnie jak muzycy, również większość widzów uznaje, że w filmie wyróżnia się Rami Malek, który pokazał niesamowity talent i doskonale ucieleśnia tę ważną postać. Aktor spędził cały rok przygotowując się do zagrania lidera zespołu Queen. Wraz z producentem Grahamem Kingiem Rami ciężko pracował, aby rozwinąć techniczne umiejętności niezbędne do swojej roli. Wymagało to nauki gry na fortepianie i lekcji śpiewu. Kluczem według aktora było uchwycenie spontaniczności Mercurego. Malek powiedział: ten facet nie miał ułożonej choreografii, za każdym razem, gdy wychodził na scenę, nikt nie wiedział, co zamierza zrobić i to było to, czego potrzebowałem, aby oddać jego osobowość. Aby to zrobić, zdałem sobie sprawę, że nie mogę pracować z choreografem, że potrzebuję kogoś, kto pomoże mi w ruchu, Kogoś, kto pomoże mi odkryć bodziec, dlaczego on robił to, co robił. Mówi się, że dzięki talentowi i włożonej pracy Malek prawdopodobnie dostanie Oscara dla najlepszego aktora, a wielu fanów szczerze mu kibicuje. Jak sądzicie, dlaczego film Bohemian Rhapsody odniósł taki sukces? Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i pamiętajcie o lajkach i subach.